What, what, what? Witajcie w kolejnym odcinku z Happy Wheels. Tak, tak, dawno go nie było. A więc musicie mi wybaczyć, po prostu mi się nie chciało grać. Tak, teraz wytnę ten loading, bo jeszcze muszę wstawić, żeby były dobre kategorie, a to potrwa pewnie cztery lata. No dobra, nie cztery lata to akurat, ale to potrwa cztery lata. Wow, nie trwało cztery lata, lol, nie musiałem wycinać, okej. To sprawdzamy. Chyba jedna z tych map, w których nic nie muszę robić. To jest żałosne i głupie, nie lubię tego czegoś, nie. A więc wychodzimy. Tu chyba będzie potrzebny rowerzysta. Aha, to takie coś. Postaram się kursor, żeby wam nie przeszkadzał za mocno. <coughs> Możecie nie słyszeć dźwięków z tego powodu, że nie wiem dlaczego, ale nie mogę ich wyciszyć na przeglądarce. Mikser stereo jakoś nie działa. Jest za głośno, więc po prostu daję wam jakiś podkład muzyczny w tło i, i, i co się dzieje z tą dzidą? What the fuck? Okej, jedziemy, synek. Synek. Yeah. Od razu mówię, że też jest nowa postać, o tym wiem oczywiście. Nie, nie będę w to grał, bo... Chociaż, czekajcie, weźmiemy sobie jumpera. Wiem, że jest nowa postać, ale niestety ta postać jest tak do dupy, jest tak zryta, po prostu gorszej postaci nie mogli zrobić. Ja... Och, dobra, nieważne. Ja szczerze mówiąc jej nienawidzę, nie wiem jak wy. Poczekaj, czy mogę sobie tak zerkać na czas? O, widzicie mój czas. Widzicie, jak nagrywam. Dobra, możecie widzieć. Widzicie też poinformowani. <coughs> Okej. Hello. Hello. Eee. Co to jest? Czy to jest ręka? Nie, to są dwie ręce. Ojej. Jakiś romans się rozlega. Czekaj. Okej, to jest o, oczy, twarz. O! Oko. Co to jest? Jakieś anime? Dragon Ball zaraz wyskoczy mi. Teraz jestem w... nie wiem czym. Trochę dziwna mapa. Spadki są nawet, ja tego nie widzę. O, mówiłem. Jakiś Dragon... Nie, Dragon Ball nie było.
Okej, było głupie. Musicie sami przyznać. Nie wiem, jak to można ocenić na taką, na takie ocenki w ogóle, takie wyświetlenia, za co? E, grywalność zerowa. Uuu! Okej. Tu był tylko wybór jumperem, czy nie? Nie wiem, czy jumperem akurat to przejdę, ale postaramy się. Jest dobrze! Dobra, nieważne. Jumperem się tego nie da przejść, więc bierzemy rowerzystę, który jest trzeci to długo się ładują te samochody. Jedziemy. Jedziemy! Jedziemy! Fuck you! Fuck you, bitches! Aha, ha, ha. Jest! Jest! Bydliśmy, ale wygraliśmy. Przegrać nie mogliśmy. Yeah! <clears throat> O, tego to z karate walnąłem. Karate Kids akurat. Jak z niego takie karate, to jak się dał. Fuck you. Masz, grubasie. Wygrałem! Idę dalej. Chyba. cztery sekundy. Aha. Je, nie, nie przeczytałem, bo za szybko spadałem. E, mogą być ogólnie troszeczkę lagi z powodu, że Happy Wheels jest grą przeglądarkową, a ja akurat ściągam pewną grę. E, nie powiem jaką. Co? E, to by... Spadaj, nic nie będę głosował. E, pogoń, okej. To nie będzie żadne głosowanie. <clears throat> Ściągam pewną grę. Nie pamiętam dokładniej nazwy, <laughs> prawdę mówiąc. <clears throat> Poczekajcie. Zrobię... Dobra. Yy, ściągam grę World of Warplanes. Yy, zapomniałem nazwy po prostu, że kojarzy mi się strasznie z World of, World of Tanks. Bo to jest chyba tej, tej samej produkcji. Tylko że oczywiście e, Warplanes jest o sa samolotach, więc jest dużo lepsza, przynajmniej dla mnie. Co się tu dzieje? Okej, nie rozumiem tego. I jeżeli chcecie, mogę jakieś materiały chyba z tego wstawić, chociaż nie jestem przekonany w stu procentach, bo to jest beta. Dopytam się jeszcze Ziela, albo jak Ziela to ogląda, to możesz mi odpisać, czy ja mogę z tego nagrać coś. Na przykład takie prezentujące. No fuck you! Jeszcze raz. Jak mi się rozjebały nogi, to już nie warto skakać dalej. <coughs> O, tak, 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 tak. Yeah, jesteśmy kozakami. Aha, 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 tak, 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 tak. Nie, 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 dobra, nie. Chuj ci w dupę.
Chuj ci w dupę. Haha. Ta, dołem bym przeszedł akurat, byście chcieli. <laughs> Ja tu przejdę. Zakład? Zakład? O, wy. Ze mną się zakładacie? Ze mną? Z case'em? O nie. Tego za wiele. Słyszę, jak się śmiejecie mi prosto w twarz. Będzie tego. Dawaj i w przód! Uhu! Chuj ci w dupę. No chuj ci w dupę. Aż ty. Skacz mi w przód. Okej, troszeczkę mu się noga zepsuła, <laughs> ale ważne, że można powiedzieć, że jest sprawny, żeby skakać dalej. Uhuhuhu, okej. Hard. Fuck you! No! To było chamskie, noga mi się rozwaliła w powietrzu. Nie, ja się... Nie, nie, nie. To było oszukaństwo. Jak można sobie zepsuć nogę skacząc w powietrzu? Oż ty. Zostaw mojego murzyna. Ja chcę do kopalni! Ja chcę do kopalni! Będę kopał węgiel. I żelazo. Na końcu jest kopalnia. Pamiętaj, murzynie. Postaraj się, a będziesz mógł kopać. Okej. Dawaj, murzynie. Kopalnia czeka. Twój węgiel. Dobra, prawdę mówiąc mój, ale ty go wykopiesz. Dawaj. Dawaj, patora. Y, to znaczy murzynie. Dalej. Victory Box. Kopalnia. Jest! Jesteśmy w kopalni. Dobra. <clears throat> Jedziemy dalej. Yy, łapie się. No i co? A. Ja. <laughs> Akurat takie levele bardzo lubię. <coughs> Zero sensu i w ogóle zero zabawy, prawdę mówiąc. Mm-hmm. Blue screen? Okej, nieważne. Go! Go! Na tym jumpie musimy sobie poradzić, bo tamten zlamiliśmy. W ogóle to są takie dziwne kolory, jakby się tu jakaś smoła wylała. Very good, very.
Very. Pro. Co to jest? A, Chuck Norris. Wspomniałem Amazing tam gdzieś dalej. <clears throat> W ogóle jeszcze zapomniałem powiedzieć napis Justin Bieber. Eee. Co tu mamy? A, co? Czemu tu jest Justin Bieber? Nie powinien być na początku? Trochę dziwne. Okej. Okay. <coughs> Better. Very good już nie było? Okej, okay, nieważne. Ninja. Ninja! Wow! Prawie zrobiłem ninja i very good naraz. Chuck Norris. Norris może górą pójść? Uhu! Nie. Chyba że jestem na serio prawdziwym Chuck Norrisem. Dawaj, dawaj. Żeby było efektownie, jeszcze zrobię coś takiego. Patrzcie, czekajcie. Uwaga. Dobra, wygraliśmy. <clears throat> Czas, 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 czas. dziesięć minut, what the fuck, już tyle nagrywamy. Pozdro. Dzisiaj nie robię map ogólnych z tego powodu, że po prostu jest ósma rano, czy dziewiąta, nie wiem, poczekajcie. Dziewiąta rano. Więc po prostu nie byłoby tych map. A jakby były, to byłyby po prostu, no, nie wiedziałbym, które są dobre, bo byłyby słabo oceniane. Więc wolę, wolę pójść na, na coś, co jest pewne. No kurna, no. Come on. To jest już ciekawsze. Tutaj trzeba troszeczkę... No! Jest. Nie zabiło mnie. Okej. I dobra, to jest nawet fajne. <laughs> Trzeba przyznać, że koleś się nastarał. Ciekawe, jak robić takie guziki i tak dalej. Kurde. To jest strzałka realna. Dead! Niech to nie złamało nic. Mm. Dobra, przejdziemy jeszcze kilka mapek. <clears throat> Ze trzy, cztery i będziemy kończyć. Hua! Dobra, nieważne. Ha. Nieważne. Ha. Dobra, nieważne. Okej, jest dobrze? Eee, łatwe. Koleś pewnie myślał, że będę ciągle na wprost jechał. Wystarczyło się położyć. Mm. Znowu pogo jump? Come on. Lubię pogo gościa, ale takie pogo jumpy, o takie, takie są już nudne. Chyba że coś jest tam ciekawszego.
Zaraz zobaczymy. Kałmurzyna! Ach ty, szkoda. Chciałem go walnąć. Fuck you! Dobra, <clears throat> to było dziwne. Troszeczkę tak dziwnie mnie przekrzywiło, ale, ale. <clears throat> Da się to znieść. Narzekaliście tak w ogóle, że nie ma Happy Wheelsa. Czemu nie ma Happy Wheelsa? Czemu? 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 Zabiję twoją matkę, jak nie będzie Happy Wheelsa. No to pomyślałem, no dobra, nagram tego Happy Wheelsa, jak bardzo im zależy. Prawdę mówiąc, dawno nie grałem ogółem w Happy Wheelsa, nie wiem dlaczego. Jakoś tak mi się nie chciało. Run, coś tam, coś tam. Aha, samochód spadł. Szkło. Fuck you! <laughs> Wiedziałem, że coś mi się stanie. Już ten napis już w ogóle mnie dobił, bo akurat się pokazał, kiedy ja nie mogłem skoczyć i kicha taka. Taka kicha, no kicha, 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 kicha. Kicha, kicha, kicha. He. Murzynie. Czemu spiskujesz? Jakbym nie wziął tego pieniążka. Jakbym go nie wziął, ale wezmę, o! Ucieczka! Run! Fuck off! Haha. Dobra. Jest bezpiecznie chyba. Ja już w ogóle... To jest stabilne, mogę tego dotknąć. Okay. Żeby nie było, że przelecę, kurczę, bo mam tylko po czerwonej skakać. To byłoby zabójcze i niemożliwe dla mnie. Nie! Nie! Fajna mapa, fajna. <clears throat> Dziadek! Kurczę. Szkoda, że nie można cię dobić. Eee! To było chamskie. Mogłem przeskoczyć tego dziadka, byłem pogo jumpem. Dobra, nieważne. Myślałem, że mnie wrzuci w kolce, czy co. E, czas. Okej, ostatnia mapa. Myślę, że odcinki będą krótsze z tego powodu, że... Że, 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 że tak. Okej. Okay. <coughs> W ogóle nadal jestem chory. Jestem chory i w ogóle zasmarkany, w ogóle jestem do dupy. Witamina C się skończyła. <laughs> Nie. Dobra, skoczymy do tego pudełka. Okej. What the fuck? Ten co robi, jaki kurczę. Gościu. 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 Ty, koleś. Koleś, skacz tam. Skacz tam. No. Dałeś się złapać. Ha. Lecę, bo chcę. Dobra, teraz to już będzie proste. Przynajmniej mi się tak wydaje. Wow! Wow!
Okej. A, mam cię. Okej. Zakatarzony będę się z wami żegnał, a więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Postaram się w końcu wrzucać częściej tego Happy Wheelsa, ale pamiętajcie, że to seria dorywcza, więc nie napalajcie się. No, dobra, yo.